100 lat pracy, 100 lat przemian polskiej wsi i to my, jako doradcy rolniczy, byliśmy cały czas z rolnikami. Także myślę, że można powiedzieć, że w dużej mierze kreowaliśmy tą polską wieś. Pomagaliśmy rolnikom po to, aby mogli funkcjonować i faktycznie jest to czas wspomnień. I najbardziej takim obrazowym momentem wspomnienia to są fotografie. I patrzymy, analizujemy, porównujemy, w jaki sposób praca na roli odbywała się 100 lat temu, 50 i w jaki sposób teraz się to odbywa. Były też bardzo odpowiedzialne zadania, jak chociażby akcesja do Unii Europejskiej, gdzie były zupełnie inne zadania zrzucone na doradztwo niż wcześniej, bo wcześniej wiemy, że głównie było doradztwo technologiczne, a w momencie akcesji do Unii Europejskiej musieliśmy się przeorganizować i w dużej mierze w tamtym momencie istotne było doradztwo ekonomiczne. Ci, którzy dzisiaj z nami świętują, mają różny staż pracy, 20, 30, 40, 50 lat. Są również doradcy, którzy pracują kilka lat i mogą korzystać z doświadczenia tych doradców, którzy spędzili tutaj swoje całe zawodowe życie.
Wielki dzień, wielka chwila. Praktycznie pracowaliśmy na to 100 lat, ale ostatni rok był bardzo intensywnej pracy, przygotowanie wielu rzeczy. Jest przygotowana publikacja na stulecie, także będzie można przeczytać o tym, co robili doradcy przez lata, jak to wyglądało, jak się zmieniało nasze doradztwo i rolnictwo. Praktycznie rzecz biorąc, na przestrzeni tych lat, kiedy ja pracuję w rolnictwie, są gigantyczne zmiany. Jak wspominam tę historię, no to trochę łezka się kręci, czas leci, wchodzą nowe technologie, nie tylko drony, nie tylko nowoczesne rolnictwo, ale też te podstawowe zasady agrotechniki propagujemy, pomagamy rolnikom. To dzięki pracownikom mamy tak świetne wyniki i jesteśmy, powiem nieskromnie, cenieni, ale to dzięki doradcom i dziękujemy im za tą długoletnią pracę.
W pracownikach starszych wiekiem, stażem jest ogromny potencjał, ale też potencjał w tym, aby tą wiedzę przekazać też młodszym pracownikom, którzy, tak jak obserwujemy to chociażby w naszym ośrodku, chłoną tą wiedzę i to jest niewątpliwie bardzo budujące i rokujące na przyszłość. I tu jest ogromna rola tych właśnie starszych pracowników.
Rolnictwo rozwija się bardzo intensywnie. Ośrodki doradztwa rolniczego w Polsce podążają też za tym rozwojem, dostosowując swoją ofertę dla rolników poprzez szkolenia, różne spotkania, które pozwalają poszerzać tą wiedzę, ale jednocześnie budując takie zaufanie też do rolników, co jest niewątpliwie aspektem niezwykle ważnym.
To właśnie tu w Płońsku to się zaczęło. 100 lat temu utworzono ognisko kultury rolnej, pole doświadczalne. Były to trudne czasy, ale kontynuujemy to przez 100 lat. Idea doradztwa nie zmieniła się. Są inne wyzwania, nowe technologie, ale generalnie o to samo chodzi. Trzeba powiedzieć, że w doradztwie pracują w większości pasjonaci. Dobrzy fachowcy i ludzie, którzy kochają swoją pracę. Czy to są doradcy, czy pracownicy pola doświadczalnego. To jednak czują tą pracę doradczą i dzięki temu ci rolnicy też nas, mam nadzieję, szanują. Przede wszystkim podziękowania dla naszych poprzedników, którzy pracowali w dużo trudniejszych czasach niż my, szczególnie po odzyskaniu niepodległości.